Call of Duty szykuje naprawdę gigantyczny drugi sezon w Warzone i ja szczerze mówiąc nie wiem, od czego mam zacząć. Naprawdę dużo fenomenalnych i ciekawych zmian nas czeka na drugi sezon i zaczniemy od czegoś chyba najbardziej istotnego. Papa Kronusiarze. Anti-Cheat dostaje kolejny update i z takich dwóch najważniejszych rzeczy to po pierwsze będą teraz jakby wykrywać kronusy i inne urządzenia, które mają jakoś pomóc ci w kontroli odrzutu, czy zwiększać aim assist i tak dalej. Wiadomo, jak ten Cronus Zen i inne urządzenia działały. Wcześniej ten system tego za bardzo nie potrafił wykryć, w sensie, że konsole może jakoś tam to zwalczały. Teraz sam system Ricochet jest w stanie wykryć i zwalczyć te różne Cronusy. Oczywiście update za update'em będzie potrzebny, aby zwalczać kolejne update'y od twórców cheatu. Tak zawsze jest. Druga sprawa, update Ricocheta będzie też uwzględniał kolejną zaporę pod rankedy. Ja wiem, że dużo ludzi jakby może mieć coś przeciwko temu, że jakby tylko pod rankedy, no ale bądźmy szczerzy, że większość cheaterów faktycznie te rankedy będzie grało. Jeżeli ktoś cheatuje, to zazwyczaj już mu się nudzi cheatowanie na pubach, czy nawet na casualach. Chce cheatować na rankedach z różnych przyczyn. Albo żeby psuć komuś grę, albo żeby udawać, że jest lepszy, albo żeby sprzedać konto później, bo też tak robią. I faktycznie kolejna zapora będzie na, e, na systemie, nie systemie rankingowym, tylko pod rankedami, gdzie będzie to przed meczem weryfikować twoje konto. Zobaczymy, jak to będzie działać oczywiście, bo hej, nie wiemy, <laughs> tylko wam mówię, jak to ma wyglądać w niedalekiej przyszłości, bo od czwartku. No i taki system ma się pojawić, więc jest to obiecujące. Jak na razie ten anti-cheat działa lepiej niż zwykle, ja jestem całkiem zadowolony. Oczywiście były momenty, gdzie te cheaterzy mieli swój pik, ale później spadało i nie było nikogo. Jedyną osobą, którą wyzywali od cheatów, byłem ja. Zresztą na drugim kanale macie tego przykład. Następnie przejdźmy teraz do wszystkiego, co się zmieni w Warzone i tego jest naprawdę sporo. Jeżeli chodzi o cały komplet, cały produkt multiplayer, zombie, endgame oraz Warzone, tego jest naprawdę sporo. Jest to gigantyczny update i oczywiście trzymamy kciuki, żeby on działał, bo praktycznie dużo rzeczy się tam zmieni, a Wiemy, wiemy z doświadczenia, że nieraz po prostu takie update'y rozwalały całą gierkę, aczkolwiek od premiery Black Ops siedem to jest najlepiej wspierana gra z najmniejszą ilością bugów w historii od czasu Warzone'a, więc ej, na razie jest ok, zobaczymy, jak będzie później. Natomiast multiplayera sobie zostawimy w spokoju, endgame w spokoju i zombie w spokoju. Tam jest sporo rzeczy do omówienia, natomiast większość moich widzów ogląda Warzone'a i gra w Warzone'a i na tym się skupimy. Więc tutaj mamy jakby główne rzeczy, to, które się zmieniły. To jest Rebirth Island, czyli Wyspa Odrodzenia, mamy Haven's Hollow, czyli rankedy, no i na Verdańsku będziemy mieli różne L T M plus tak zwany Iron Gauntlet, który jest w becie, czyli po prostu żelazna rękawica, tryb żelaznej rękawicy, o której zaraz powiem. Ten tryb się pojawi oczywiście później w sezonie, więc zaczniemy tutaj sobie od samego początku, jeżeli chodzi o Wyspę Odrodzenia, która będzie odświeżona, zmieniona i jakby odśnieżona, czy nie odśnieżona, w sumie zaśnieżona, o, bo będzie po prostu to zimowa Wyspa Odrodzenia, która będzie interaktywna, tak? Czyli ten śnieg faktycznie będzie interaktywny, że będą ślady na śniegu, ma się pojawić burza, burza śnieżna, która ma zastąpić nam gaz. Czyli to nie będzie tam randomowa burza śnieżna, tylko po prostu zamiast gazu to będzie się po prostu ta burza śnieżna zamykać i będzie to taki dawało taki efekt mroźny. I szczerze mówię, powiem wam, i to zobaczycie zaraz, jak będę czytał patchnoty, widać, że troszeczkę się zainspirowali tym Redsekiem. I słusznie, okej, nie ma problemu, Redsec się inspirował Warzone'em, parę rzeczy swoich zrobił, lepiej, gorzej i tak dalej. Tutaj jakby mieliśmy ten ogień, który się zawęża i dawał nam ten efekt właśnie takiego, no, no, filmowy efekt, tak tutaj będziemy mieli burzę śnieżną. Jestem ciekawy, jak to dobrze zrobią. Czy to będzie taki pierd po prostu, który nas goni, tak jak to zawsze było, tak po prostu taka chmura gazu śmierdząca, czy zrobią z tego troszeczkę bardziej widowiskowy efekt. Nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie burza śnieżna zamiast e, gazu ma być. Będziemy mieli parę nowych lokalizacji, parę starych lokalizacji, które będą przeretuszowane, tak żeby pasowały do fabuły Black Ops siedem. I fajnie, że próbują to jakoś tam powiązać, żeby miało to, miało to ręce i nogi, bo to z czasem po prostu zatracili. Był update za update'em, który do niczego nie pasował, a teraz starają się to zrobić, żeby to faktycznie pasowało i, i spoko, fajnie można się wczuć w to, co jest w grze. Jeżeli ktoś gra Black Ops siedem i gra później Warzone, no to faktycznie te dwie gierki e, są powiązane i to będzie czuć. Będziemy mieli parę nowych lokalizacji, jak tutaj widzimy, e, i parę lokalizacji, które nie są jakby zaznaczone na mapie. No i wszystko to będzie wyglądać troszeczkę inaczej, więc będziemy czuć, że jesteśmy na trochę nowszej mapie, trochę innej mapie i to jest fajne, bo to faktycznie nam, nam odświeży gierkę, przynajmniej dla osób, które będą grały w Wyspę Odrodzenia. Ewidentnie widać, że to faktycznie <laughs> wygląda inaczej, będzie się przede wszystkim inaczej grało tę mm, tą Wyspę Odrodzenia, no bo mimo wszystko teraz gramy na pamięć, znamy każdy pik, każde wejście, a tutaj mamy jeden daszek, mamy troszeczkę inny, inaczej skonstruowany build, y, budynek, musimy troszeczkę inaczej podejść, inaczej spikować, inaczej wejść, więc faktycznie tą Wyspę Odrodzenia będzie się grało inaczej. Ja aż trochę żałuję, że tych rankedów tam nie będzie, ale co za dużo to niezdrowo. Mieliśmy rankedy na Wyspie Odrodzenia, graliśmy w tą mapę tyle lat, że dobrze, że te rankedy są po prostu na innej mapie. Tutaj mamy screenshoty z kolejnych miejsc, które e, zostały trochę zmienione. To są jakby miejsca, które już były, czyli oczywiście tenty i tak dalej. Natomiast mamy tutaj przykłady tego śniegu. No i tak jak chyba powiedziałem, na tym śniegu się będą pojawiać kroki, w sensie na odbicia. Nie wiem, czy one będą jakby permanentne, czy one będą po chwili znikały. No ale jeżeli kogoś gonimy, no to będziemy mogli podążać za jego śladami na śniegu, co jest całkiem po prostu ciekawe, innych będzie wkurzać, innym się będzie to podobać, ale będzie to działało troszeczkę jak taki e, ala tropiciel. Kolejno, jeżeli chodzi o Wyspę Odrodzenia, no to będzie polepszona ponoć widoczność, w sensie, że oni tak pracowali światłem na tej Wyspie Odrodzenia, plus jeszcze większość rzeczy jest biała, więc widoczność ogólnie na mapie będzie lepsza niż teraz była, no bo faktycznie możemy się tam zgubić, kiedy strzelamy do kogoś przy takim bunkrze między Control Center a tą taką lokalizację, która nie jest nazwana, e, no to tam jakby te, są te źdźbła trawy i tak dalej, to, to może nam się zgubić ten, ten przeciwnik, ale tutaj faktycznie ta widoczność ma być lepsza, mają poprawić jakby pracę światła, e, same budynki będą bardziej, można powiedzieć, że nie, te, nie tyle co interaktywne, ale przejrzyste, coś w tym stylu, e, więc będzie to ciekawe. Tutaj, jak powiedziałem wcześniej, będzie mm, taka bomba gazowa, która będzie eksplodowała w różnych randomowych miejscach na mapie. No i wtedy oczywiście w tym gazie będziemy się dusić. Raczej nie będzie to tak mocne jak gaz, który nas goni. Raczej to będzie tam powoli zbijać życie, e, jak już tego doświadczyliśmy wcześniej. Nie pamiętam, na Verdańsku, kurczę, nie pamiętam, gdzie to było, gdzie ten gaz po prostu delikatnie e, nas, e, nam zbija życie i dosyć nieistotny jakby damage to jest, ale jakby to wydłużymy w czasie, to może coś nam się stać. E, bardziej to będzie przeszkadzać, niżeli nam, nam będzie, e, nas będzie zabijać. Plus oczywiście będą interaktywne części na mapie, jak wieża, która spada i prison, który będzie eksplodował i tak dalej, i tak dalej, więc to nam po prostu zostaje, plus jakieś rzeczy, które są jeszcze classified i dopiero później e, dojdą jakieś blueprinty, będą też do odblokowania, do znalezienia na, poprzez easter eggi. To jest też fajne dla osób, które jakby szukają tych easter eggów i będą te easter eggi robić. Kolejno będziemy mieli parę perków, w sensie będziemy mieli roszadę w perkach. No i tutaj parę perków zostanie zastąpionych w tym pierwszym slocie niebieskim. Nie będziemy mieli już weterana, nie będzie już granadiera i nie będzie już cold blooded, czyli zimnej krwi. No ale będą to perki, które są też bardziej interaktywne z teamem, co jest bardzo ciekawe. Jednym z nich jest po prostu perk, który nazywa się Field Medic, tak się nazywa. Albo Resistant Enhanced Perk, tak mi się, nie no, Field Medic to się nazywa, tak mi się wydaje tutaj, tak? Perk one, bla bla bla, Survivor, Field Medic, tak się nazywa, Field Medic. No i teraz tutaj oczywiście ten perk pomaga nam szybciej e, podnosić naszych sojuszników, działa troszeczkę jak kamizelka z Warzone dwa, plus jak kogoś podniesiesz, to nie dość, że będzie miał więcej życia, to już jednego plate'a i będzie miał szybszy movement, czyli coś mniej więcej jak w zombiakach było, bo to jest zapożyczone z zombie, bo coś taka mechanika istniała, plus ty się wolniej będziesz wykrwawiać, plus jeżeli ciebie podniosą, to dokładnie te same benefity ty będziesz miał, więc jakby taki medyk jest bardzo, bardzo pomocny w takich sytuacjach, gdzie jest fight, po prostu kogoś psz, podnosisz bardzo szybko, on dostaje od razu pancerz, więc możecie od razu się bić. To będzie wprowadzać nowe, że tak powiem, yy, nową dynamikę walki, co jest bardzo ciekawe. Kolejno będziemy mieli coś, co się nazywa Drill Instructor, czyli kolejny perk, który działa na zasadzie współpracy z naszymi teammate'ami. Nie wiem, czy to jest coś nowego, yy, czy coś takiego było wcześniej w Warzone, ale zwiększa to ogólnie movement speed i zwiększa to yy, szybkość przeskakiwania przez przeszkody. W momencie, kiedy zaczynasz biec sprintem, twoje życie zaczyna się już regenerować, czyli działa to właśnie w ten sposób, że samo życie się będzie szybciej regenerować, zaplątałem słowa, ale oprócz tego twoi sojusznicy, jak będą w twoim otoczeniu, również będą mieli te benefity. Więc to działa mniej więcej tak jak te takie pałki widzieliście na, na, w Warzone, które odpalacie, ta szarża, tak? I biegacie szybciej, jest taki efekt gitarowy i często się ludzie zastanawiają, co to, co zrobiłeś, co zrobiłeś? No to jest właśnie ten efekt szarży, że szybciej biegasz, że jesteś niewrażliwy na granaty i tak dalej, i tak dalej. To właśnie jest ten perk. To właśnie ma działać na tej samej zasadzie, że ty jesteś właśnie cały czas aktywnie tym ulepszeniem polowym, e, ulepszeniem polowym, który był w, w Warzone. Kolejno zastępujemy Cold Blooded i tutaj nie jestem pewny, czy efekty Cold Blooded będą przełożone dalej na ten perk Survivor. E, tak mi się wydaje, że po prostu efekty Cold Blooded wejdą do Survivora, plus rzeczy, które są tutaj e, dodatkowo zrobione, czyli e, jeżeli ktoś e, na przykład wejdzie na sklep albo weźmie jakiś kontrakt, to na chwilę się pojawi na mapie. E, oprócz tego będziesz widział przez ściany osoby, które są powalone, o ile są blisko ciebie. Oczywiście, jeżeli spalisz U A V, to mapa ci się oddali, więc widzisz na e, B S P większy obszar, inaczej, na minimapie widzisz większy obszar dzięki temu, że masz spalone B S P. Więc fajne, w sensie nowe perki działające inaczej. Jestem bardzo ciekawy, czy te benefity, które były wcześniej, są dodane do tego, bo widzę, że to jest replaces, czyli zastępuje. No ale fajnie dalej by było, gdybym miał ten Cold Blooded, bo jednak dużo ludzi gra Tropiciela. Tropiciel jest wkurzającym perkiem, którego bardzo nie lubię, bo podświetla przed, po, przez smoke i tak dalej, czego nie powinno oczywiście być według mnie. E, więc e, zobaczymy, jak to ogólnie będzie. Jeżeli chodzi o tryby, no to mamy to, co mieliśmy, opr-, oprócz tego rankedy oczywiście. Cześć, edytor Alsquad tutaj. Przede wszystkim zapraszam do subskrypcji, jesteśmy blisko piętnastu tysięcy subów na tym kanale. A druga sprawa, zapomniałem powiedzieć, że są jeszcze dwa nowe killstreaki, oprócz kontraktu, który też będzie nowy, który daje nam randomowe zadanie. To mamy jeden killstreak, który jest R C X D z Black Opsa, znamy ten samochodzik, który sterujemy, ale oprócz tego będzie zasłona dymna też. To jest ciekawym pomysłem zabrany z Receka. W Receku była zasłona dymna, która działała lepiej lub gorzej, ale ja mówiłem, fajnie byłoby mieć to w Warzone. I będziemy mieli. I zobaczymy, jak będzie działać. Dobra, wracajcie do filmu. Casuale będą miały kłady na Battle Royale oraz na odnowie na obu mapach. No i oczywiście rankedy na Haven's Hollow, czyli po prostu nowa mapa pod rankedy, e, z nowymi nagrodami. Będziemy też mieli ten, e, ten anti-cheat troszeczkę polepszony pod tą mapę, co już powiedziałem wam wcześniej. No i będziemy mieli nowe skiny. E, to, co było wcześniej, tak jest mniej więcej tak samo. Może delikatnie pozmieniali punktację. Nie będę się rozdrabniał nad punktacją, bo wiem, że też wiele osób nie gra tych rankedów. No ale będziemy mieli też ograniczenia e, na rankedach, jak było wcześniej, czyli tylko bronie z Black Ops siedem, nie, snajperki nie one-shotują e, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dalej jest ten, nie wiem, trochę głupi pomysł według mnie, że dostajesz jakby bonusowe S R za wykonanie zadania. Według mnie tak nie powinno być. Jeżeli jesteś w brązie, to jesteś w brązie i koniec, kropka. Jeżeli jesteś w silver-, silverze albo w goldzie, to jesteś w goldzie. Nie ma tak, że kurde wychodzisz z brązu, bo wykonałeś jakieś zadanie, zdobądź trzy razy top dziesięć w rankedach. Nie no, zdobyłeś top dziesięć, dostałeś tyle S R-a i siedzisz w tej randze, której jesteś.
Ale ja rozumiem, że jest to bardziej na zasadzie zachęcania ludzi do grania tych rankedów, więc tak naprawdę e, taki brąz się zaczyna od, nie wiem, tutaj platyny według mnie, coś w tym stylu. Mniej więcej, no może golda, mo golda, mniej więcej ja bym uważał, że jak ktoś ma golda na rankedach i utrzymuje tego golda, to jest mniej więcej taki brąz silver, no bo większość tych S R-ów jest zdobyte za, e, proszę ciebie, te nagrody, które są e, oferowane później. Więc mamy tutaj za rankę dostajemy e, camos oczywiście i dostajemy skiny, więc fajnie, dostajemy to i to, bardzo fajnie. E, to się może podobać lub też nie, ja tak patrzę, który mi najbardziej pasuje, no to tak naprawdę za golda i za top dwieście pięćdziesiąt to są bardzo podobne i to jest błąd według mnie, bo to się niczym tak naprawdę nie różni, oprócz tego, że są e, te na masę trochę więcej, więc to moi, moim zdaniem to powinno zostać przeretuszowane, zbyt podobne do siebie to jest, e, a najładniejszy jest ten i ten, te są najładniejsze <laughs> według mnie, mimo wszystko. E, więc lecimy dalej, rankedy, strata tata, no i przejdźmy teraz sobie do tego Iron Gauntlet, który chciałem omówić, to jest w wersji beta. No i były dyskusje na ten temat, bo to jest ciekawe, to jest duo, a nie trio, jak myślałem, że będzie. To będzie później w sezonie, czyli na mid-season i tak dalej. I to jest w wersji beta i wydaje mi się, że to jest na zasadzie trochę, albo to ma zbudować te pewne podwaliny, albo fundament pod W S O W-a, pod turnieje na dużej mapie. Bo faktycznie te turnieje na dużej mapie troszeczkę zatraciły swój sens. Przy szybkości T T K, przy umiejętnościach graczy, które mamy, to T T K jest za niskie. Patrząc na aktualne T T K i biorąc pod uwagę całą pulę graczy z tego świata, no to tak, może być ok, ale patrząc na turniejowy poziom, T T K jest bardzo, bardzo słabe, w sensie niskie, co też nie daje nam czasu na reakcję. Dlatego tutaj kombinują z większą ilością życia, z pewnymi restrykcjami, jeżeli chodzi o loadouty. No i tutaj jakby, jakby życie się wolniej regeneruje, ale masz go więcej, nie ma steamek i tak dalej, i tak dalej. Ten tryb ma po prostu zmusić nas do troszeczkę innej gry, do e, priorytetyzowania e, pozycji, rotacji i jakby takiej strategii. Jestem ciekawy, jak to finalnie po prostu wyjdzie. Jest to wersja beta, będą zbierać feedback, ale ja oczywiście będę to gram, grał. Ja byłem zawsze fanem Iron Trials, jeżeli chodzi o em, te żelazne próby, jeżeli chodzi o Verdansk, ten pierwszy i ten aktualny, po prostu bardzo lubię te tryby, gdzie jest większe, więcej życia i większe T T K, no bo jest podniesiony skill gap. No i po prostu creme de la creme, czyli po prostu coś, na co wszyscy czekamy. I cholera wie, czy to będzie dobre, czy nie. Natomiast będzie to New Battle Royale Experience na mid-season. Czyli będzie to po prostu Battle Royale na Avalonie. I teraz tak, wydaje mi się, że to, bo to się, te dwie rzeczy mogą się gryźć. To tutaj to będzie na weekendy, czyli to będzie jakby e, weekendowy try-, e, tryb, tak jak zawsze mamy te L T M-y. A to będzie po prostu w playliście jako Avalon, jako taki Blackout Battle Royale Experience, czyli taki Warzone połączony z Blackoutem. W praniu wyjdzie, jak to, jak będzie się to grało. Oczywiście osoby, które grają regularnie endgame, już są weteranami tej mapy i wiedzą dobrze, jak się tą mapę gra. E, w każdym razie tak to, moi drodzy, wygląda. Więc tutaj zamknę ten temat, bo już się dosyć, e, jakby Długo rozgadałem, ale to jest taki jakby w paczuszce owinięte to, co ma być w drugim sezonie. Oczywiście jak pojawią się patch noty, wszystkie meta broni i tak dalej, to wszystko będzie omówione na tym kanale, więc zapraszam do subskrypcji, bo mamy prawie piętnaście tysięcy subów na tym kanale. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia.